Noszę pod sercem dziecko, które niestety ma bardzo poważną wadę serca. Jest to krytyczna wada serca, śmiertelna wada serca. I zbieramy tutaj pieniądze na operację jego serduszka. Operacja została wyceniona na ponad 1 mln zł. Jest to operacja dająca nadzieję na serce dwukomorowe, czyli mówimy tutaj o normalnym i długim życiu. Niestety w Polsce zostało nam przedstawione leczenie tylko i wyłącznie w kierunku serca jednokomorowego, co jest leczeniem tylko i wyłącznie podtrzymującym życie.
Na początku nie dowierzałem, myślałem, że mi się to przyśniło, że tylko jakiś chory sen. No niestety potem już zaczęliśmy działać i kontaktować się z różnymi lekarzami i zaczęło to do mnie powoli docierać, że sytuacja jest naprawdę poważna.
O wadzie dowiedziałam się w marcu, wtedy jeszcze ona nie była na tyle poważna, potem już każda diagnoza była coraz gorsza. Jak już emocje trochę opadły, to wiadomo, zaczęliśmy szukać, czytać u ludzi. Wtedy okazało się, że jest możliwość leczenia za granicą, że jest taka nadzieja, dlatego chcielibyśmy z niej po prostu skorzystać.
Tylko biegamy i szukamy jakiejś właśnie pomocy, żeby myślimy, co można jeszcze zrobić, żeby rozpędzić naszą zbiórkę, bo mamy jeszcze milion do zebrania, a czas się kończy. Został nam tak bezpiecznie miesiąc do porodu.
Jest takie ciężkie w ogóle kogoś prosić. Bardzo prosimy, pomóż naszemu dziecku, ponieważ bez Ciebie się nie uda. Nie jesteśmy w stanie sami uzbierać takiej kwoty. Chcemy, żeby to dziecko żyło, żeby mogło się wychowywać ze starszym bratem. To jest dla niego jedyna nadzieja. Bardzo prosimy o pomoc.